Cześć ptaki! Dzisiaj jestem w Hiltonie i jestem na kawce. Chciałam opowiedzieć o tej sytuacji właśnie z kanałem J T O. I powiem wam tak, chodzi mi bardziej o to, że zostałam skopiowana. To nie o to chodzi, że po prostu, że fajnie, że ona sobie wstawia obraz i tak dalej, że jest ta aukcja, ale tak naprawdę to ja pierwsza to zrobiłam i uważam, że to jest nie w porządku i mogli sobie zrobić już tą aukcję, fajnie, fajnie, ale dlaczego tak samo? Tak, dlaczego tak samo, taka sama, takie samo tło, taka sama stylistyka i w ogóle tak samo już wszystko zrobione jest. Kompletnie tak samo. Tak samo te krzaki, tak samo jest w ogóle. No strasznie podobne to jest w ogóle. Znaczy ja polubiłam tą dziewczynę, bo uważam, że fajnie to jest pokazane. Pokazane tam jest właśnie o tych narkotykach, o tych skutkach na tych narkotyków, że nie należy ich brać, że, że należy... No, że fajnie, że on chce jej pomóc i w ogóle, że przestrzega przed tym. I bardzo mnie wzruszyła ta rozmowa z tą matką właśnie. I to w ogóle ta rozmowa tej matki. I uważam, że narkotyki są złe i nie powinno się ich brać. Fajnie, że ona chce z tego wyjść, że on jej pomaga, ale kurczę, wkurzyło mnie trochę to, że jest, zostałam skopiowana. A ja nie dam się skopiować. O cholera jasna. <sighs> Musieli tak samo zrobić. Ja zrobiłam, na następny dzień oni też wstawili. Niedługo ja zrobię coś, Fortissima też to zrobi. Ma bardzo podobny do mnie kanał. Też prowadzi wywiady z gwiazdami, też podobnie jak ja robi. I po prostu nie lubię, gdy ktoś mnie kopiuje po prostu, bo mnie to drażni, drażni mnie to. <laughs> E, zaraz wam pokażę moją kawkę. Uwaga, uwaga. Poczekajcie. O Jezus. To jest moja kaweczka. No. No i tak se piję kawkę i tak się relaksuję. Także moje ptaki, no nie dopuszczajcie do tego, aby was ktoś kopiował. Po prostu nie można do tego dopuścić, kurde. Bo ja już naprawdę nie mam siły, powiem wam. Non stop mnie ktoś kopiuje po prostu. Jak nie kisio, to kurde... Z kisią to już naprawdę mam dosyć. Jakaś dziewczyna się znowu zgłosiła. Jezu, mnie już ręka boli. Nagrywam telefonem, mnie ręka boli, naprawdę. Jakaś dziewczyna się zgłosiła, że po prostu została pobita. No i nie wiem, no chciała niby tam, żeby nagrać. Jeszcze jakiś chłopak chciał zadzwonić w czasie wizji i chciał zadzwonić, nie? I opowiedzieć wszystko. Dziewczyna jakaś została pobita i powiedziała, że wynosił ją kolega i koleżanka i że pani Kisio ją prosiła o pieniądze, ale że po prostu, że ona opłaciła ochroniarzy i policję i tak dalej, że policja była, ale nic nie zrobiła.
Że pewnie to byli jej ludzie. Nie wiem, może to też dziewczyna wymyśla, ale to dziewczyna mówi, że się chce dla niej zemścić. Nie wiem, czy to nagrywać. Ja powiedziałam, że niech to zgłosi na policję, tak? Że albo sprawa cywilna, albo po prostu niech to zgłosi i policja sama się niech tym zajmie, nie? No, że powinna zrobić obdukcję. Czemu nie zrobiła obdukcji? No to mi nie odpowiedziała pytanie, więc nie wiem też, nie wiadomo, czy mówi prawdę, tak? No ale znając panią Izabelę, więc można się wiele spodziewać, tak? A już nie wspominając pani Izabeli, bo już nie chcę jej nagrywać, mam jej dosyć i nie będę jej nagrywać. I przestańcie pisać na głupoty na mój temat, że jakiś facet mnie utrzymuje, bo mam owszem faceta, który mi pomaga, ale mnie nie utrzymuje, ponieważ ja pracuję. Pracuję w biurze, pracuję w reklamie, pracuję w social mediach, promowanie produktów różnych, reklama. Więc mogę wam umowę nawet pokazać, jak chcecie. Także, ale nie mam zamiaru się niczego udowadniać, bo tylko winy się tłumaczy. Bardziej drażni, drażni mnie to, że po prostu zostałam skopiowana i moje pomysły są kopiowane. Po prostu tak nie może być. O Boże święty. Ja się muszę nanerwować, po prostu to jest chore. To, co się dzieje w tym kraju, to jest chore. Dzisiaj patrzę, jakiś facet jedzie, kurde, uderzył chyba w szlaban taki pionowy, dostał mandat. Obrócili mi ro- rower, mu obrócili, jakieś mandaty mu wypisują. Yy, kiedyś na, mogłam nagrać na dachu, teraz już nie, ma, nie można nagrywać na dachu, bo można mandat dostać. Wszędzie mandat, wszędzie każdy chce uszczknąć kasę. I po prostu... On po prostu jechał z jedzeniem, tak, ten chłopak. A J T O, no to fajnie, że prowadzi ten program, no fajnie, że przestrzega przed tymi narkotykami, ale no kurde, dlaczego musieli mnie skopiować, tak samo nagrać w przyrodzie, takich samych krzakach, ja nie wiem, czy to nawet nie jest to samo miejsce. Po prostu mnie to drażni. Ja nie lubię, gdy ktoś ode mnie coś odgapia po prostu. Kurde, to światło też takie, przeszkadza mi to światło po prostu. Nie mogliby innego światła dać. <laughs> Niby fajny telefon, ale widzicie, co ja muszę się męczyć. Ja wiecznie się muszę męczyć. To jest chore. To, co się dzieje, to jest chore. Jeszcze oczywiście będą życzenia na święta, także jestem wkurzona na to, że mnie skopiowali. A mimo to życzę im wszystkiego najlepszego, nie zamierzam się mścić, nie zamierzam z nimi prowadzić wojny, bo mimo wszystko lubię ten kanał. No ale nie lubię, jak ktoś mnie kopiuje, tak? No i po prostu, no, myślę, że to jest takie... No takie nie na miejscu, tak? Niesmaczne po prostu. Nie powinno się takich rzeczy robić. Ja nikogo nie kopiuję i też sobie nie życzę, żeby ktoś kopiował. Czekajcie, muszę znaleźć jakieś fajne światło, bo ja nie mogę światła znaleźć, wyobrażacie sobie to? No, jestem ptaki. <coughs> Pokażę wam <coughs> coś fajnego. Patrzcie się, jaki fajny tort. Czekajcie. Fajny tort, nie? Uuu. <laughs> Fajny tort, nie? No dobra, jestem, tak? Kurde, ciężko się nagrywa tym telefonem, ale dobra.
Q and A będzie. Będzie jedno, drugie Q and A, jedno Q and A, później będzie drugie Q and A i co jeszcze? Pozdrowienia były, ale będą, także pozdrawiam wszystkich fanów teraz. Hejterów też pozdrawiam. I nie piszcie głupot, nie wymyślajcie, że to moje obrazy to są plagiaty, bo już Matka Boska została sprzedana. Następny obraz, fan chce się osobiście zgłosić do mnie i przyjechać. Ten taki na tekturze. Także już jest, on już jest, no na razie już jest, jak to się mówi, przypieczętowany. Zatrzymałam go. Więc dwa obrazy już tak jakby można powiedzieć są sprzedane. Bo jeden już jest sprzedany, dzisiaj go sprzedam na Instagramie, możecie zobaczyć relację. Jak szłam na pocztę i wysłałam, także jeden obraz sprzedany, drugi już na dniach będzie sprzedany, już jest zapieczętowany właściwie. No, transakcja już właściwie jest... No to jest taki mój fan, z którym się spotkałam. I on chce regularnie kupować moje obrazy. Zachęcam was do kupowania obrazów, do dzielenia się sztuką, ponieważ te obrazy kiedyś mogą być dużo warte. Licytujcie, kochani, licytacja cały czas trwa, cały czas. Na, na, na. I moje obrazy są lepsze niż J T O, niż N jak narkomanka. Owszem, owszem, ona ma co, co prawda olejną technikę, ale akryl jest, to się wydaje, że jest łatwa. Nieprawda, akryl technika też nie jest łatwa. Ja będę też sprayami malować. Będę sprayami malować z, od tych. Jezu, jak to się nazywa? Boże. Z form, nie? Także akrylowa technika też nie jest łatwa. To się tak wydaje, że wszystko jest łatwe. Nic nie jest łatwe. Spróbujcie choć raz pomalować, będziecie hejtować. Nie piszcie głupot jakichś, że ktoś mnie utrzymuje, że nie mam pieniędzy, że, nie mam, że, że próbuję wy-, wyciągnąć na wacikiem. To jest bez sensu. Także hejterzy możecie sobie darować takie głupoty. Bo naprawdę, bo to jest śmieszne to, co piszecie. A moich fanów chciałam po prostu pozdrowić i dzie-, podziękować, że jesteście. O Jezu, jak ten obraz się po prostu... On... Ja nie mogę znaleźć światła, wyobraźcie sobie to? Nie mogę znaleźć dobrego światła. Ja nie wiem, jak ja to dzisiaj wstawię. Najwyżej wstawię jeszcze raz. No ja nie wiem, co to będzie. Próbuję to jakoś wstawić. O, teraz mam światło fajne. Ojejku. Powiem wam, że naprawdę. Taki turbanik sobie wybrałam wiosenny, nie? Fajny, nie? No. No i co tam jeszcze? No. Kupujcie, kupujcie. Licytacja cały czas trwa. Od pięćdziesięciu złotych do trzydziestu tysięcy. Może być nawet więcej. Im więcej, tym lepiej. <laughs> W końcu te obrazy kiedyś będą sławne, będziecie mogli sprzedać, jak je kupicie. Liczy się nazwisko i sława, tak naprawdę. No, a ktoś mówi, że nie jestem znana wśród malarzy. No i co z tego? Ale jak się ma nazwisko, to to jest więcej warte i sława niż y, bycie malarzem sławnym. A ja już niedługo zamierzam mieć własny wernisaż. Tylko nie lubię, jak ktoś odgapia moje pomysły.
I nie jest, jestem przeciwko narkotykom, przeciwko uzależnieniom, przeciwko jakimkolwiek y, uzależnieniom. Nie mam żadnych uzależnień, dążę do celu, nigdy się nie poddaję. Nie zamierzam, kurde, żeby ktoś mnie y, cały czas prowokował, żadne kisie, nie kisie i się odcinam od tego, nie zamierzam już robić z nią filmików, ani kurde, nie zamierzam już kurde o, o niej pisać, ani, ani nic. To jest bez sensu, ona nie jest tego warta. Mojego czasu, mojego energii. No. Także nie, nie piszcie już mi do niej, bo, nie piszcie już mi na Facebooka ani na Instagrama o niej, bo ja już nie chcę o niej słyszeć, nie chcę już o niej pisać po prostu, bo ona nie jest warta tego, nie jest... Yy, myślę, że to nie jest niegodne. Informacja od niej, bo ona szuka atencji reklamy tak naprawdę, żeby nie było o niej głośno, chyba żeby kasa się zgadzała, nie? Ja nie będę jej reklamy robić. No i co, no teraz ktoś powie, że dramę kręcę z J T O. To nie o to chodzi, że dramę kręcę, bo ja lubię ich kanał, tylko że kurde nie lubię, jak mi ktoś yy, kopiuje, bo to zostało skopiowane. Każdy by się wkurzył, jak był skopiowany, tak? No po prostu się normalnie wkurzyłam, tak? No. No każdy by się wkurzył. Poczekajcie. Lubię, lubię być w Hiltonie. Ja na dziewiętnastą w pracy, bo miałam być dzisiaj na dziewiątą w pracy, bo ja na szczęście mam taką pracę, że mam luźne godziny pracy, że mogę sobie przyjść w dzień albo w nocy sobie mogę przyjść, nie? Na, tylko dzwonię, że mówię na przykład, że przyjdę mm, na drugą zmianę, nie? Bo tutaj jest różnie, nie? Może tak pracować, albo może tak pracować, albo różnie można pracować, raz tak, raz tak. Także na szczęście mam luźną pracę, więc mam umowę, mam prowizję, także jest okej. Jestem osobą niezależną. Zamierzam zrobić kurs teraz w wizażu. Później iść do szkoły na kosmetologię. Później założyć własny ten biznes, czyli własny ten salon. No i co? I będzie jaja, nie? Bo mam już kurs na paznokcie, już mam. Jeszcze teraz będę robić żelowe. Później yy, ten, na kurs na... O, te są sama robiłam, zobaczcie jakie ładne. Jeszcze pokażę wam drugi. O. Sama robię. I zamierzam jeszcze zrobić kurs na rzęsy objętościowe jeden jeden, dwa jeden, trzy jeden, Hollywood i tak dalej. <laughs> No i tak dalej. I salon otworzę, później, nie wiem, restaurację, zatrudnię też pracowników do salonu, później sobie otworzę restaurację tam w górach, jakieś domki do wynajęcia i jakieś, nie wiem, coś z nieruchomościami na pewno. Kiedyś chciałam sobie zrobić taki kurs, albo iść do pracy do nieruchomości, agent nieruchomości, ale nie mam prawa jazdy, kurde, muszę zrobić prawo jazdy, cholera. Bo tak to nie da rady, bo to trzeba jeździć po tych domach, nie? No, może sobie zrobię kurs, ale po co mi kurs, jak nie mam prawa jazdy i po co mi, bez sensu, nie? A zresztą tu jest komunikacja dobra w Warszawie, więc nie wiem, czy to jest sens. No, czekajcie, bo muszę kawkę pić, bo mi się kawka, wy, wiecie, kawka mi się... No, to jest kaweczka, widzicie? O. Ja sobie piję kaweczkę.
To jest taka fajna. O. Ihihi, wiosna idzie. Ale życzenia też wam złożę. Oczywiście, że tak. Dobra, no to taki tyle, no bo po prostu nie lubię, jak ktoś kopiuje moje pomysły. No, także mówię wam, nie kopiujcie, bo będzie dobrze, będzie źle. Także trzymajcie się i nie dajcie się. Pa, pa!